Dobra, jestem w miejscowości Bad i będę się tu gdzieś chciał wysikać na pewno, bo już mi się chce. I idę sobie troszkę na górę i tam chcę popodziwiać troszkę widoki. Taki mam plan. Na razie kijków nie potrzebuję, bo tu jest, no, nie idę szczytem, dzisiaj łatwa ścieżka. Także cudownie tu jest. Ale dobrze, że wziąłem porządne buty. Ciach. Dobra, pierwszy raz mam leśną drogę, totalnie leśną. Jestem w Bad w Austrii cały czas. Tutaj panią spotkałem, zrobiłem nawet zdjęcie. Oczywiście oszczędzają klisze w aparacie, no bo jak żeby inaczej. Ale wygląda spoczko. I to jedziesz tam. Tak to wygląda. I idę. 7 km, nie jest dużo. Cisnę. Patrzcie, w jakim śniegu jestem. Tak. Śnieg dookoła mnie. Proszę bardzo. Jestem na wysokości jakichś 1400 metrów. Zszedłem z 1200. 1200? O. Tam są Alpy dalej, a dzisiaj taka lżejsza, lżejsza ścieżka, ale za to zimowa. No, krótki rękawek, bo jest ciepło. I cisnę. Miało być lżej, nie spodziewałem się aż tylu śniegu, bo ten śnieg jest naprawdę mega miękki. No ale co zrobić? Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Yo, yo. Robię za dużo przerw, ale jak już wejdę na tamtą ścieżkę, to już no będę szedł. Ten śnieg tak głęboki. O kur... Znowu mi wpadło do buta. Niestety muszę się podpierać, inaczej zapadam się za głęboko. Więc wyłączę już was. Postawię się tu. Dobra, wysypię sobie śnieg z buta i cisnę. Pierwszy domek, który spotkałem. Idę dzisiaj lekka ścieżka według letnich warunków, według zimowych. No super głęboki śnieg, nie? Super głęboki śnieg.
O, tutaj stoję na przykład. O, tu już się zapadam. Dobra, lecę dalej. Na tamtą wąską i później tam prawdopodobnie. Skoro mam dzisiaj luźniejszy dzień, to nie robię długich ścieżek naraz. Staram się oszczędzać te nogi. Więc znalazłem super miejsce do siedzenia, odpoczynku. Mam widok. Widzę nawet ludzi tam. Jestem pierwszych. Wygląda to zajebiście. No i co? Tutaj jest szlak narciarski, a tutaj nie pokazałem. To są tylko moje stópki. Kijeczki. Kijeczki się przydają. Buteczki. Wyglądają dzisiaj dobrze. Ale no, a ja sobie siedzę na łące. I za mną jest niewysoka górka, ale nie idę na górę, mówię, oszczędzam się. Troszkę się ścieżka ogarnęła. Po stoku narciarskim udało mi się na kawałek suchej ścieżki wejść. Gdzie chcę wrócić. Tam, gdzie jest wyciąg, się kończy. O, widzę, że znowu potrzebuję kijków. I potem już będę tylko w dół szedł. 4 km do końca. Na świeże nogi lajtowo, ale jak już jestem jeden bardzo ciężki dzień, drugi lekki, trzeci średnio ciężki dzień. No dzisiaj czwarty powinien być lekko, a znowu przez ten śnieg jest taki średni dzień. Ale za to wytrzymałość wzrasta.
In 40 meters, take a sharp left and continue on path.
Tak, tak. Skręcam w lewo. Koniec, koniec. Także tam dojdę. Tam już miasto widać, także przewyższenie teraz nie jest duże, bo jestem generalnie na wysokości 1400 metrów, coś takiego. 1300, a zaczynałem z 1200.
In 25 meters, take a sharp left and continue on path.
Mordę! Na 1400.
In 20 meters, take a sharp left onto path.
Zamknij mordę! Co za debil. Na 1490 metrów skończyłem i nie szedłem dalej pod górę. Mogłem, ale mówię, oszczędzam się. Kończę, bo ten debil mi tu cały czas gada. Tutaj krótka wrzutka. Stamtąd. O. Tą drogą. Jechałem w tamtą w prawo, czyli na południe. Dwie miejscowości dalej. No i teraz sobie idę na dół. A jestem przy wyciągu krzesełkowym. Dlatego tak tutaj jest.
<coughs> Głośno, sorry. O, no ale jeszcze ludzie jeżdżą na nartach, bo jeszcze śniegiem sypią. Dobra.
Pierścień w ruchu zamknięty.
Teraz mi się przypomniało. To jest Hohe Ifen. Piękna góra i tam są szlaki narciarskie. Pięknie. Podoba mi się to. Dobra, idę dalej, idę dalej. Już mam asfalt, w którym się zmierzę z ostatnimi kilometrami trasy. No i takie uzupełnienie. Dzisiaj tak na bardzo lajcie idę. Podoba mi się góry. Tomek. Albo i nie Tomek. No i za mną jest ten Hohe Ifen. Piękna górka. No i znowu ja. Podoba mi się. Jest wybitnie w porównaniu do stopnia trudności, który mnie ogarnął parę dni temu. To tutaj możemy się bawić. Się możemy bawić. Nie wiem, czy dobrze idę, ale jest droga wyasfaltowana, także sobie na lajcie schodzę. W początku trochę śniegu mi troszkę naleciało, bo był śnieg przynajmniej po kolana. To czasami się zapadałem. No i co? Cudownie. Zapraszam. Wiem, że rozmyte jest tło, ale zapraszam i tak. A ja idę dalej. Miałem już nie nagrywać, ale nie mogę się powstrzymać. Mam na przybliżeniu razy 3, więc wszystko jest bliżej niż się wydaje. Niż jest. Ta góra tam. Nie mam pojęcia, ile to może być w linii prostej. Z 15 km. Ta góra tam. Czekajcie, paluszkiem pokażę. Ta. To jest ta góra, na której wczoraj byłem. Po czym poznaję? Po tym, że są te zabezpieczenia antylawinowe. I ten najwyższy szczyt tam, nie widzę nawet stąd, na środku ekranu. No. Nie widzę kolejki, ale ta góra tam to jest ta, gdzie byłem wczoraj, Nebelhorn. No i tak sobie podróżuję. I właśnie zapiera dech w piersiach, bo z Oberstdorfu nie widać tej góry, a stąd, z Austrii, widać ją bardzo dobrze. Okazuje się, że Władca Pierścieni też chciał tu dotrzeć i swojego sługusa Sarumana tu wysłał. Co prawda nie jest biała, pewnie od słońca mu szczerniała ta ręka, ale jest. <laughs> Idę dalej. Miałem się nie nagrywać. Siema. Co za loty.
O, przyszedł. Hereszt bandy. Siema, siema. O, drugi z Pawlacza wyszedł. Zrobię wam zdjęcie. Zszedłem na dół i mam taki widoczek przy jedzeniu. Sznycel wiedeński ze świni i sałatka kartoflana. Nie chcę się drzeć, bo ludzie za mną są.